Jest ktoś, kto podróżuje po całym świecie, dociera wszędzie, gdzie mieszkają dzieci. Kto to taki? Tak, tak, to święty Mikołaj. Przemierza świat po to, aby każde dziecko dostało to, o czym marzy. Ach, ach, ciasnota taka. Wąskie te kominy teraz robią. Wiktorku, witam cię. Cieszę się, że cię widzę. Jak widzisz, wciskam się w te kominy, bo rozpocząłem już rozwożenie prezentów. Ale momencik, sprawdźmy na mojej liście, gdzie mam dostarczyć twój prezent w tym roku. Zobaczmy. O, jest twoje zdjęcie. <laughs> Cudownie. Ale nie widzę prezentu dla ciebie. Czyżby moje elfy o nim zapomniały? Spokojnie, zaraz to wyjaśnimy. Wracajmy do fabryki prezentów. Zaraz, zaraz. A co mnie tu tak przypieka? O, czołem moje elfy! Mikołaj wraca! Mikołaj w domu, prezenty komu, komu. La, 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 la. Dla wszystkich starczy. Wiktorku, zaraz wyjaśnimy sprawę twojego prezentu. Dowiemy się wszystkiego w najbardziej ukrytym i magicznym miejscu w moim domu. Chodźmy. O, moja magiczna biblioteka. Tu każde dziecko ma swoją własną książkę. O, to chyba twoja książka i właśnie chce nam coś pokazać. Zobaczmy. To tutaj mieszkasz, prawda? Co jeszcze tu o tobie mamy? Wiktorku, wiem, że masz swój własny pokój. Podobno bardzo lubisz bawić się klockami Lego. To takie urocze. <laughs> Dobrze, chodźmy już. Chodzenie, chodzenie. Zjadłoby się coś, poleżało. Zaraz dowiemy się, co z twoim prezentem. O, a co wy tu robicie? Balbinko, Grażynko, o, moje gwiazdeczki. Widzimy się na kolacji. <laughs> Pa!
Wiktorku, gdzieś tu ukryte jest wejście do naszej fabryki prezentów. Tylko elf strażnik może nas tam wpuścić. Zobaczmy, czy jest w dobrym humorze. <clears throat> Elfie strażniku, mhm. Możemy wejść do środka? Tak, tak, przekażę. Mówi, że hasłem otwierającym wrota jest twój wiek. Wiktorku, przypomnij mi, ile ty już masz lat? Ach tak, ty już masz trzy latka. Udało się. Hasło zadziałało. Chodźmy. O. Wiktorku, oto nasza fabryka zabawek. Tutaj robimy prezenty dla dzieci z całego świata. Patrz uważnie. To nasza magiczna maszyna do produkcji prezentów. Zobaczmy, gdzie jest twój. Elfie kierowniku, spójrz na to zdjęcie. Mamy prezent dla tego dziecka? Momencik. Zaraz sprawdzimy. Nic nie ma? Spokojnie. Na pewno się znajdzie. I co? Jest? Tak? Mamy? Jest! To cudownie. Prezenty się znalazły. Trzeba tylko sprawdzić, czy jesteś na liście grzecznych dzieci. Przenieśmy się do biura. Pomożesz mi? Musimy głośno klaskać i powtarzać. Wkoło śnieg i las, przenieś nas. Wkoło śnieg i las, przenieś nas. Wkoło hop. O, udało się. Przy kominku najlepiej. Ach, dobrze, może odpocznijmy chwilę, posiedźmy. <laughs> Tak, w końcu muszę też dbać o swój brzuszek. On nie lubi się przemęczać. O, są tu moi mali pomocnicy. Dużo bawimy się razem. Ach, było buziaki. Całą szarlotkę mi dzisiaj zjedliście. <laughs> Tak, tak. Do was mówię. Udają, że nie słyszą. No, jak zwykle. O, cześć, Eryku. Pomożesz mi przy księdze? Wiktorku, chciałbym cię pochwalić za to, że mówisz dziękuję. Wiem też, że ładnie myjesz ząbki. Podobno czasami nie sprzątasz swoich zabawek. Czy to prawda? Postarasz się coś z tym zrobić? Obiecujesz?
Widzę jeszcze takie specjalne zalecenie dla ciebie. Nie używaj brzydkich słów. Pokażę ci jeszcze kogoś bardzo ważnego i wyjątkowego. Te osoby kochają cię z całego serca. Jak myślisz, kto to taki? Poznajesz? Oni naprawdę bardzo mocno cię kochają. O, jakie to cudowne. I gdy skończysz oglądać ten film, pamiętaj, aby do nich podejść i bardzo mocno przytulić. Dobrze, a teraz najważniejsze. Spytajmy moje elfy, które cały rok cię obserwowały, czy można cię wpisać na listę grzecznych dzieci. Drogie elfy, zdecydujcie w sprawie tego dziecka. Co myślicie? Możemy wpisać na listę grzecznych dzieci? Zdecydujcie. Tak? Można wpisać? <laughs> Brawo, udało się! To niesamowite, naprawdę. Jestem z ciebie taki dumny. Jesteś tak grzecznym dzieckiem. Ja i moje elfy bardzo ci gratulujemy. Oby tak dalej. Miejsce na liście grzecznych dzieci w pełni zasłużone. Gratuluję. Dobrze, będę już kończył. Do zobaczenia wkrótce. Wesołych świąt! Pa, pa!
Deck the halls with boughs of holly. Tis the season to be jolly.